To jest najlepsza rzecz w jakimkolwiek muzeum, w jakim byliśmy. Przecież to jest jakiś sztos.
Cześć.
Hello.
E, wracamy po czterech latach na YouTubea.
Oj.
A, uch.
<laughs> Widać.
<laughs> E, W skrócie mieszkamy na stałe w wanie już od sześciu miesięcy, o tym powiemy kiedy indziej. A teraz jesteśmy w Danii i y, jesteśmy w parku, gdzie są jelenie.
Tak, jesteśmy w parku Przejmuję Gimbala, bo to też jest nasza nowa zabawka e, w Danii. A w Danii jesteśmy, ponieważ e, mam tu pracę, także będziemy cały sezon do końca. O, są te e, jelenie. Moment, stop, pauza. Tu. Tu się dużo nie wydarzy.
Nie ma znaku zakazu.
A jak nie ma znaku zakazu, to można.
Znaku nie można.
I co tam masz zamiar robić?
No, obserwować jelenie.
Widzisz jakieś? Nie.
No, jednego widzę. <laughs>
Marysia powoli schodzi z drabiny, a ja szybko powiem, czemu jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w Danii, w Esbjergu, ponieważ tutaj dostałem kontrakt w mojej firmie. Ja będę tu osobiście pewnie do końca roku, ale postanowiliśmy przyjechać tutaj razem na moje cztery rotacje, czyli jakieś dwa miesiące, żeby sobie pożyć na kempingu razem.
Razem. I co? No, kończymy tą zabawę. Było fajnie, widzieliśmy jelenie. I w sumie nie wiem, czego się spodziewaliśmy więcej.
Gołębie po parku z jeleniami.
Po parku z jeleniami. Mm, fajnie, no co?
Taki w sumie męski park, można by powiedzieć. Park z jeleniami.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Jest niedziela, yy, czyli dzień na spędzanie wspólnie czasu, bo normalnie nie mamy jak spędzać wspólnie czasu, ponieważ ten pan tutaj yy, pracuje dość dużo.
Szalon.
Jak pracuje Elliot? A, krowy! Sorry, no, off. <laughs>
Sześć. Sześć dni w tygodniu, dwanaście i pół godziny dziennie, co zostawia jakieś dwie godziny dziennie na to, żeby jeszcze coś zjeść, zrobić jedzenie na następny dzień, ewentualnie coś przeprać i to tyle z dnia.
Dlatego niedzielę spędzamy raczej aktywnie, staramy się wyciągnąć z nich jak najwięcej. Także dzisiaj jedziemy do Ribe. Jest to najstarsze duńskie miasto, ale najpierw jedziemy do jakiegoś centrum UNESCO w ogóle.
Tam jest płasko i są ptaki i jest jakieś muzeum, więc dowiemy się, podejrzewam, na miejscu, gdzie jedziemy.
I można z pieskami. Z pieskami.
A, no właśnie, to jest tak naprawdę najważniejsze, bo można iść pieskami. A piesek się dłużej śpi. Dzień dobry, jestem Penny i się śpię. <laughs> Tak. Dobra, jedziemy.
Ale stara turbina. Ona spokojnie. O, leżą blade'y na ziemi też. Można wziąć i poćwiczyć. Bladowanie. Normalnie spadło. Ty, patrz, normalnie się zjebało. <laughs> O, small way, czyli po duńsku zwężenie drogi.
Mała droga.
Dokładnie tak.
Ty to jesteś poliglota.
My, poligloci.
Uuu.
Halo, Maria? Maria?
Halo, nie słyszę cię.
Ma Maria, coś przerywa.
Nie słyszę.
Coś przerywa.
Ej, pamiętasz, jak kiedyś tak się... Jeju, ja pamiętam, jak się chodziło do sklepów z płytami.
Myszko, jestem na telefonie.
<laughs> I kawę można zrobić tu? Zobacz. <laughs> Espresso doppio.
Flat latte, americano. Tu są włosy kraba. Elliot Laborant. Pozdrawiam. Właśnie nagrałem piosenkę z ptaków i jej słucham.
Ale beat dobry, nie?
To jest najlepsza rzecz w jakimkolwiek muzeum, w jakim byliśmy. Przecież to jest jakiś sztos.
Ale wciągnęła się robala. <laughs>
Fajne? Takie se, no generalnie spoko, nie? No co tu dużo oglądać, ptaki jak ptaki, nie?
A jak muzeum?
Fajne połączenie praktycznych informacji jak z Parku Narodowego, połączone z artystycznym, po prostu takim skandynawskim ładem i prostotą. Super się bawiłem.
I teraz to, co wszystko widzieliśmy w muzeum, idziemy zobaczyć na żywo.
Na żywo.
Także <laughs> zapraszamy serdecznie do...
Subskrybowania naszego kanału, bo jeszcze o tym nie wspominaliśmy. Dajcie łapkę w górę, naciśnijcie, zaciśnijcie.
To morze tu. Ono jest dwa razy dziennie zalewane przez przypływy i odpływy. Teraz już wszystko wiemy, bo byliśmy w muzeum. Jesteśmy bardzo mądrzy.
Tak jest.
A gdzie jest pani? A tu jesteś! Ty, gałganie.
Chyba ja myślałem, że to śmieci. To takie algi. Jakby.
Ano.
Niesamowite.
Ale mają taki kolor.
W worku na śmieci, no.
Tak.
Co się dzieje, ty?
Patrzcie, jak idzie przypływ. <gasps> Niesamowite. Ty nie uważaj, bo cię zmiecie. Ja, Elliot, ale super!
Pierwszy raz takie coś widzę w ogóle. Ale to nawet nie jest wiatr, bo ja myślałem, że to wiatr, a wiatr jest stamtąd.
Penny, uważaj, zalewa cię!
Ty normalnie patrz to.
What? Ale ja myślałam generalnie, że tu będzie jakaś taka kładka i że tu będzie można chodzić.
Wzdłuż tego.
Tak, ale tutaj w ogóle są organizowane jakieś wycieczki, e, że można iść oglądać foki albo zbierać muszle, takie te mussels, te małże. Oh, sorry, <laughs> bo ja nie mówię po polsku.
Mój English jest ostatnio bardzo zardzewiały.
<laughs> Um. <laughs> Jedyne co, to nie widzieliśmy tu za bardzo ptaków, ale no, ufamy, że są, bo widzieliśmy w muzeum. Może po prostu nie przyleciały jeszcze.
Albo wiedziały, że będziemy.
Ogólnie bardzo by kusiło, żeby tutaj spać. E, ale no w Danii są dość duże kary za to, że za spanie na dziko, także tutaj jest tylko parking jakby dzienny, a spać trzeba na kempingach albo na jakichś tam wyznaczonych miejscach, których jest bardzo mało. E, no, no także niestety żyćko. No, no to po wycieczce. Myślę, że jeszcze tu wrócimy, bo planujemy tu jednak na dziko może spróbować na jedną noc się przespać.
Tak, przeczytaliśmy na Park for Night, przeczytałem, że Żeby nie wystawiać krzeseł na zewnątrz,
Nie zachowywać się w sposób kempingowy.
biwakowy. A my umiemy się zachowywać w sposób.
Tak, więc co? No więc wracamy teraz do Esbjergu, bo idziemy się powspinać. Jeszcze coś zjemy, powspinamy się i później um, <laughs> pójdziemy do restauracji. Także Elliot y, już się chwyta za portfel.
Albo ty.
Co albo ja.
Albo ty.
No ale ja nie mam problemu z wydawaniem na jedzenie.
Ja też nie mam problemu z wydawaniem na jedzenie.
Tak? Powiedz to głośniej. <laughs> Elliot ma problem z wydawaniem na jedzenie, ale jako że jesteśmy małżeństwem, idziemy na kompromis i wydajemy na jedzenie. <laughs>
Idziemy na ścianę w Esbjergu. Jedna, jedyna ściana, także nie mamy za dużego wyboru. Nie, w sumie nie, to jest druga. Jest, są dwie.
Jest jeszcze jedna?
Jest jeszcze jedna, ale ta druga jest jakby e, ścianką klubową i jest otwarta w poniedziałki i wtorki od dziewiętnastej do dziewiętnastej trzydzieści. Idziemy się wspinać. Co jest? Maria tutaj próbuje zawalczyć na boulderze, który zaczyna się tak zwanym feet first.
Ale ja nie mogę dupy podnieść.
<laughs> To jest bardzo trudny start.
A weź.
Przytrzymać ci stopy?
Aha. Jedną mi teraz trzymaj. Czekaj. Czekaj, czekaj. Okej. Stop. No. Ten Moon już swoje przeżył.
A to było tylko sześć A.
Super.
Ja się bałam strasznie.
No wiem. Ekstra.
Wchodząc tędy albo inną drogą. Jesteśmy tutaj. Jest kampus. A tam jest Eliot. <laughs> Elo. Bardzo ładnie.
Habemus papam. E, idziemy coś zjeść. Jesteśmy po treningu, po wspinaniu. E, dochodzimy do wniosku, że życie w wanie plus dwanaście godzin pracy dziennie e, plus bycie w Danii nie sprzyja e, wspinaniu.
No, ani trochę, niestety.
Ani trochę.
Także będziemy musieli coś wymyśleć. Ale teraz póki co idziemy coś zjeść. Bo za mało tyjemy tutaj od braku ruchu, że trzeba jeszcze coś na to zjeść.
Nie, tam. Idziemy po prostu zjeść.
Tak. A czemu to Eliocik ma taką niezadowoloną minę?
Bo chciałbym, żeby pan już przyszedł. Bo chcę zamówić. Jak najszybciej zapomnieć o tym, że zapłacimy miliony monet za burgera.
Ale jaką żonę będziesz miał szczęśliwą?
No co, już nie jest szczęśliwa teraz? Przed burgerem?
Ale może być szczęśliwsza. Zawsze.
Absurd. Absurd.
I co, zadowolony mąż?
No póki co nie, bo nagrywam, a nie jem. Jak burger?
Jest taki, jaki miał być. Drogi. Nie, żartuję. <laughs> Powiem tak. Tak jak zawsze zjem deser, to chyba pierwszy raz nie zjem deseru, bo deser kosztuje tyle samo i to najprostszy deser, bo to tiramisu. Kosztuje tyle samo, co burger w Polsce. Także wracamy do domu i co robimy?
Jemy knopersy.
I będziemy jeść knopersy.